Witamy w nowej serii ciągników osiem R. Wskażemy Ci właściwą drogę do wydajnego, skutecznego i elastycznego ukończenia wszelkich prac z użyciem tego ciągnika. Poznaj nowe standardy w zakresie komfortu i produktywności. Nowa kabina osiem R została dopasowana i wykończona jak wnętrze samochodu. Poznaj nowe standardy w zakresie komfortu i wszechstronności. Jej Command Center zawiera zintegrowany, kolorowy wyświetlacz kompatybilny z I S O. Zintegrowane kontrolery nowej konsoli Command Arm posiadają skróty do kontroli poślizgu, automatyzacji i T E C i przekładni. W rezultacie będziesz czerpał korzyści z niesamowitej pracy z narzędziem i precyzyjnego sterowania. Załoga John Deere wie, jak ciężko pracujesz, dlatego dostarczamy Tobie bezkompromisowy komfort i zaawansowaną funkcjonalność. Weźmy na przykład I L S amortyzację przedniej osi. Niweluje ona drganie, oferując większy komfort w trakcie jazdy i lepsze przeniesienie napędu. Aby dodatkowo podnieść komfort, wybierz opcjonalnie Active Seat, który niweluje dziewięćdziesiąt procent pionowych ruchów ciągnika. Co za widok! Przeszklona powierzchnia została zwiększona o siedem procent. Nowy system dźwięku jest hitem wśród operatorów. Posiada również cztery wysokotonowe głośniki. Dzięki nowemu rozmieszczeniu klimatyzacji w kabinie panuje wiosna przez cały rok. Przełomowa technologia dziewięciolitrowego silnika PowerTech Plus w osiem R oferuje niedoścignioną wydajność i moment obrotowy. Turbo ze zmienną geometrią łopatek i wysokociśnieniowy wtrysk paliwa Common Rail zapewnia natychmiastową odpowiedź na zmieniające się warunki obciążenia. Cztery zawory na cylinder dostarczają maksymalne osiągi. Wysokowydajny system chłodzenia automatycznie reguluje prędkość wentylatora. Co najważniejsze, system inteligentnego zarządzania mocą jest dostępny, kiedy go potrzebujesz, dostarczając dodatkowo do trzydziestu pięciu koni mechanicznych mocy podczas transportu lub pracy z W O M. John Deere oferuje dwie wybitne przekładnie Power Shift i Auto Power.
Przekładnia PowerShift z szesnastoma biegami do przodu i pięcioma do tyłu dostarcza sprawdzone w polu osiągi za dotknięciem Twojego kciuka. Zdumiewająca przekładnia Auto Power zmniejsza koszty operacyjne. Auto Power pozwala na osiągnięcie prędkości do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę w trybie transportowym, oszczędzającym paliwo przy tysiącu siedmiuset obrotów na minutę. A teraz pierwszy w branży Auto Power jest dostępny w ciągnikach osiem R T. Nowa amortyzacja, nowa przyczepność, nowe osiągi John Deere osiem R T. Jazda nowym ciągnikiem osiem R T jest szybsza i płynniejsza. Jednym z powodów jest nowa amortyzacja gąsienic na poduszce powietrznej. Będziesz obejmować więcej hektarów na godzinę z niesamowitą flotacją i trakcją ciągników osiem R T. Ulepszyliśmy wydatek mocy, kabinę, zawieszenie, hydraulikę, rozłożenie obciążenia oraz przyczepność. osiem R T zapewnia niedościgniony komfort dzięki Command View dwa. Nie znajdziesz innego ciągnika na gąsienicach, który przyćmi unikalny poziom wydajności i wszechstronności ciągników osiem R T w ciągu dnia lub w nocy. Ciągniki osiem R i osiem R T zamieniają noc w dzień. dwanaście świateł umieszczonych w linii dachu zapewnia widoczność dookoła maszyny. Dodatkowo pięć świateł ksenonowych w pakiecie oświetlenia premium dostarcza światło ponad dwa i pół lumena. Wspaniałe oświetlenie nie jest jedynym błyszczącym rozwiązaniem, jakie mają do zaoferowania ciągniki serii osiem R. Jak widzisz, John Deere umożliwia wykorzystanie inteligentnego, całkowitego zarządzania narzędziem w praktyce. Rezultat? Właściciele czerpią korzyści z w pełni zautomatyzowanych operacji. Lecz ilość pracy, czasu i pieniędzy, jakie możesz zaoszczędzić, zależy od ciebie. Wybierz automatyczne prowadzenie AutoTrack, aby zmniejszyć nakładanie przejazdów, a także zaoszczędzić czas i paliwo. Wykorzystaj system iTech inteligentnej kontroli narzędzia, aby zautomatyzować sterowanie narzędziem na uwrociach.
Możesz również połączyć zalety AutoTrac i iTech, aby stworzyć system iTech Pro. Mamy więcej dobrych informacji. Wszystkie ciągniki osiem R są AutoTrac Ready. John Deere posiada również szeroką ofertę rozwiązań A M C, takich jak FieldDock, J D Link czy iGuide. Masz pewność, że John Deere zagwarantuje usługi, których potrzebujesz, aby uprawiać ziemię przez cały rok. Jak dobry sąsiad jesteśmy po to, by cię wesprzeć. I to niezależnie od tego, jakie są twoje indywidualne potrzeby. Poczuj zieloną stronę mocy. Odkryj ciągniki serii osiem R już dziś.